Elo, witam. 3210 StarTV. Widzicie, osa mi wchodzi na śniadanie. A miało być co je Star TV, a nie co je osa na śniadanie. <clears throat> To pokrótce, co powinno być na śniadanie, żeby człowiek się dobrze czuł. Chorizo, trochę salami, ale odrobinę, trochę salami drugiego rodzaju, papryka, oliwki, jajka, wiadomo, sery ze dwa rodzaje, jakieś masło. Oliwki to wiadomo, trochę bekonu, ale tylko trochę, ze względu na to, że jednak wiadomo, że to gorąco jest, to pomimo, że jest jeszcze końcówka września, ale tutaj jest upalnie. No i oczywiście sadzone jajka. Pasztet, to jest pasztet akurat chyba z kaczki. I trochę taki herbata niesłodzona, pomarańcza, bułeczka jedna z parmezanem, sorry, nie z parmezanem, tylko z sezamem i jeden croissant. To tyle. Życzę smacznego, pozdrawiam serdecznie, elo elo 3210. Lubię zawsze oliwki naprzemiennie czarne i czerwone, czyli zielone. Oczywiście z pestkami. Życzę smacznego. Siema, StarTV, siema, hej.